Jesteśmy w lasach, w lasach komanieckich. Jednak nie las będzie tematem tego filmu, a woda. Woda. Strumienie, potoki, rzeki. Po prostu woda. Woda to coś takiego, bez czego ani my ludzie, ani większość istot żyjących na Ziemi nie mogliby istnieć. Woda to, mówiąc naukowo, związek chemiczny zajmujący aż ponad dziewięćdziesiąt procent obszaru naszej planety. Woda to również przedmiot kultu bardzo dużej populacji nas, ludzi. To właśnie w wodzie zostajemy zanurzeni podczas obrzędu chrztu i w ciągu naszego dalszego życia będzie nam ona po prostu niezbędna. Nabieramy jej i używamy do wielu celów. Zdarza się nawet, że jej po prostu nie szanujemy. Jednak bywa, że staje się ona dla nas ludzi czymś wyjątkowym, a nawet leczniczym. Tu na terenie gminy Komańcza tej zdrowej, spływającej z gór wody jest sporo. Ale jest tu też woda tryskająca prosto z ziemi. O dwóch takich źródełkach, o których mieszkańcy mawiają cudowne, opowie ten film.
Jakże piękna, jakże urokliwie położona przy starej drodze wiodącej przez dawną wieś, którą już dzisiaj nie zobaczymy. W tej chwili tereny te już są zagospodarowane przez lasy państwowe, ale gdy zaczniemy tam wędrować i odszukamy tych najpiękniejszych fragmentów tejże wsi, zatrzymamy się przy przydrożnej kaplicy. Wiele legend mówiono o tej kaplicy, ale zawsze ona wraca do jednego, że to jest żywe źródło wiary. I niejednokrotnie ludzie tam przychodząc szukają jakiegoś szczególnego, szczególnego zjawiska. Dlaczego dobry Bóg przymnaża tą wiarę akurat w tym miejscu? Ja, będąc człowiekiem, inicjatorem odbudowy tejże kaplicy, pamiętam, że i wiem dokładnie, że to miejsce ma taki dobry mikroklimat, że gdy tam przychodzimy, siadając w tym miejscu, to wszystkie złe spojrzenia, wszystkie złe fluidy, jakieś troski dnia codziennego spływają jak zły sen i wtedy, wtedy człowiek wraca bardzo, bardzo odświeżony. To nie tylko jest moje odczucie, ale wielu, wielu ludzi, z którymi wędrowałem w tamto miejsce i każdy Gdy powrócił, powtarzał mi to samo, że miałem rację i gdy nieraz samotnie tam wędruję, spotykam tych samych ludzi, których kiedyś osobiście tam zaprowadziłem. Także to miejsce na pewno jest szczególne i na pewno niepowtarzalne.
Kapliczka przy źródełku istniała już w drugiej połowie dziewiętnastego wieku. Według tutejszej tradycji odprawiano w niej nabożeństwa i święcono wodę w źródełku. Miejscowi, w większości wyznawcy kościoła grekokatolickiego, mówią, że to święcenie miało miejsce w święto Zesłania Ducha, czyli w Zielone Świątki. Według legendy źródło to odkrył ślepy dziad żebrzący po bieszczadzkich wioskach. A było to podczas wyjątkowo suchego lata, które dokuczliwie dawało się we znaki ludziom i zwierzętom. W czasie odpoczynku w Balnicy dziad wytężył słuch i usłyszał plusk wody pod kamieniami. Odrzucił głazy i odkrył źródło zimnej, czystej wody, którą sam najpierw zgasił pragnienie, a potem przemył twarz. Kapliczka obecnie została wyremontowana. Stało to się w dwa tysiące siódmym roku za sprawą grupy kamieniarzy. Umieszczono tam wówczas ikonę Matki Boskiej Leśnej. Dzieło nieżyjącego już bieszczadzkiego rzeźbiarza Zdzisława Pękalskiego. Ale jest jeszcze inna legenda o tym samym źródełku.
Po kilkunastu latach, gdy zaczęliśmy tam działać przy tej kaplicy, przyjechało dwoje starszych ludzi do Maniowa. Ta starsza pani z tym panem, którzy się śpieszyli na granicę, bo wtedy były duże kolejki, powiedzieli, że to jest ta kaplica, gdzie Durna Zośka. I to jest właśnie ciekawe pytanie, kim była dla ówczesnej społeczności Durna Zośka. Czy to była ta pani, dla której się coś tam wydarzyło i, i z tego powodu ta kaplica została postawiona, czy to była ta pani, która zawsze tam przychodziła się modlić. Tego nikt nigdy nie wyjaśnił, ale to jest tajemnica właśnie balnickiej kaplicy. Kaplica tam, gdzie Durna Zośka. Druga z kaplic to jest kaplica Radoszycka. Leży ona przy starym trakcie węgierskim, który wiódł przez Karpacką Przełęcz. To pierwsze, na co należy zwrócić uwagę, że jest to kaplica przy źródle krzyżowym. Niejednokrotnie zadają mi pytanie ludzie, dlaczego krzyżowym, a proszę sobie wyobrazić, że w ówczesnych czasach To zalesienie, które mamy teraz, nie istniało. Tam były łąki wypasane i są trzy potoki, które łączą się w krzyż. I to jest właśnie tajemnica tamtego miejsca. Obok tych dwóch potoków, trzech potoków tętniło źródło i wszyscy nazywali go źródłem krzyżowym i na pewno wędrowcy, kupcy, którzy przyjeżdżali przez Przełęcz Karpacką, do tego źródła krzyżowego przyjeżdżali i tą wodę zaczerpywali. Aż wydarzyła się ta historia, która jest napisana w wielu publikacjach.
W Dołżycy, we wsi Dołżyca była cerkiew, tam mieszkał ksiądz, miał dwoje dzieci. Dzieci były wykształcone i syn po prostu wykształcił się i poszedł dalej gdzieś tam w świat na kapłana. Natomiast córka nie była mężatką, ale po powrocie z nauk zaczęła bardzo chorować. Miała bardzo duże wrzody na ciele. I ona już nie mogąc ucierpieć tego bólu i tego, tego wszystkiego, postanowiła odejść od rodziców, żeby ją w tych lasach zjadły wilki, żeby, żeby odejść po prostu z, z domu. I jak już była tak umęczona, że już będzie prawie z nią koniec, doszła pod takie duże drzewo, usiadła sobie i już chyba teraz będzie mój koniec. Niby zaczęła drzymać, niby zaczęła zasypiać, niby jej się to wydawało, niby przez sen, niby w rzeczywistości. Ukazuje jej się przecudowna pani w błękitnej sukni. I mówi tak: Dana, tobie nie wolno tutaj siedzieć. Niedaleko stąd są trzy graniczne potoki. Tam wytryska źródełko. Idź się umyj w tym źródełku, napij się tej wody. Ta się tak ocknęła i wstaje i idzie. Idzie i tak niedaleko już od tego miejsca, gdzie ona siedziała pod tym drzewem, widzi faktycznie jeden strumyk, drugi i trzeci schodzą się. A patrzy się, koło jednego z tych strumyków wypływa źródełko. Ona idzie, tą wodę pije, myje się w tej wodzie i tu już jest odzież na niej poszarpana, brudna i tak dalej. Obmywa się twarz, obmywa ręce, wreszcie rozbija, obmywa się cała. I widzi, że to wszystko zaczyna z niej schodzić. Więc jeszcze w dalszym ciągu i tak, ja muszę teraz wrócić do domu, ja muszę to powiedzieć rodzicom.
I od tego czasu nazwali tą górę, gdzie ona poszła, Daną, bo ona miała na imię Dana. I to źródełko zostało uznane za uzdrowicielskie.
Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам днес, і прости нам долги наші, як і ми прощаємо должникам нашим. Во славу, во славу Бога Отця, Бога Отця.
Dzisiaj myślę, że dla nas, wszystkich ludzi, są potrzebne takie, takie znaki, widzialne znaki, żebyśmy mogli bardziej tą naszą wiarę pokrzepić. I dlatego co roku w maju zbieramy się tutaj, modlimy się. Przychodzą różni, przychodzą grekokatolicy, przychodzą bracia prawosławni, przychodzą bracia rzymokatolicy. Dla mnie to nieważne, kto jest, jakiego obrządku, wyznania, ale każdy tutaj może bez względu na tego, jak, jakiego jest wyznania czy obrządku, przychodzić tutaj, pomodlić się, po prostu posiedzieć w ciszy, odpocząć w przy, bardzo takim przytulnym, przyjaznym miejscu tutaj w Radoszycach przy źródełku. Możemy się tutaj spotykać wszyscy, i wierzący, i niewierzący, z różnych kultur, środowisk. Każdy, który tutaj przychodzi w to miejsce, mówi, że to takie specyficzne miejsce, gdzie, gdzie można się pomodlić, gdzie można odpocząć, gdzie można tak e, powiedzieć naładować przysłowiowe akumulatory. Na zakończenie tych wszystkich uroczystości każdy zabiera wodę, którą wcześniej oświęcamy, i tą wodą, tą wodę niosą do swoich dom, domostw, tą wodę spożywają. Dzisiaj takich miejsc tutaj w Bieszczadach no, mamy troszkę, ale to jest takie mm, miejsce, gdzie, gdzie można powiedzieć, że w sposób szczególny y, przyciąga tutaj rzesze, tłumy ludzi, turystów, którzy chcą tutaj po prostu pobyć troszkę.